Witam, ja jestem Tomasz, a w tym filmie chciałem Wam przedstawić kolejnych kilka rzeczy do budżetowego zaganiacza. Mianowicie tutaj mamy taką przelotkę Thermalrighta, dokładnie z tego modelu chłodzenia. Było ono zamontowane wcześniej na moim Q dziewięć czterysta, czyli oczywiście socket L G A siedem siedem pięć i dzięki tej przelotce, tak to nazwijmy, będę mógł zamontować ten już powiedzmy leciwy, ale dalej mocno wydajny wentyl na sokecie jedenaście pięćdziesiąt. Ta przelotka kosztuje trzydzieści dziewięć złotych plus przesyłka, więc pięćdziesiąt siedem złotych, a nabyłem ją w sklepie Proline. Wysyłka była błyskawiczna, aż się zdziwiłem. W zasadzie następnego dnia była wysłana i w paczkomacie była kolejnego, więc można szczerze polecić ten sklep, przynajmniej w moim przypadku się to udało bez żadnych kłopotów. Jak widzimy, tutaj jest ta pokazana przelotka. Tutaj jakie są zgodne sokety. Tu nic nie mamy. Tutaj samego producenta i od tyłu jak to będzie wyglądał montaż przy wybranych soketach. Zajrzyjmy więc do tego, co dostaliśmy w tym zestawie. No więc dostaliśmy, tak, oczywiście jest tutaj instrukcja, jak tego użyć. Do każdego soketu jest oddzielnie. I tutaj mamy cały ten zestawik, składający się odpowiednio z odpowiednich elementów do danego sokietu. Myślę, że pokażę, jak to się montuje. Wtedy będzie wiadomo, jakie elementy są pod dany zestaw. Kolejną rzeczą jest wentylator, gdyż muszę go wymienić na zasilaczu. No już zasilacz dosyć głośno daje znać o tym, że jest w obudowie, więc mało to jest przyjemne w użytkowaniu i też już swoje ten wentyl przeżył. Niestety miałem mały psikus, gdyż w moim przypadku nie był zastosowany zwykły dwunastocentymetrowy wentylator, tylko niestety sto trzydzieści pięć, więc trzeba było tego się dosyć naszukać, gdyż mało jest tego typu wentyli w naszych sklepach, nawet internetowych. Dostałem go na Allegro. Tutaj mamy też w zestawie, kupiłem sobie śledzie na U S B dwa zero, ale to do innego kompa. No i tak to właśnie wygląda. Myślę, że będzie dosyć solidny ten Zalman i na tyle wydajny, żeby schłodzić mój zasilacz. Jak widzimy, tutaj jest dokładnie sto trzydzieści pięć milimetrów. A ciekawe jest to, że te uchwyty montażowe są na sto dwa, sto dwadzieścia, więc jest to taki troszkę, można rzec, dziwny, dziwny model. Kosztował on czterdzieści sześć złotych trzydzieści jeden groszy, więc no nie mało. Plus oczywiście przesyłka, ta przesyłka była tylko siedem złotych. Więc tak, tu mamy sam wentyl. Jak wspominałem, jest to sto trzydzieści pięć, gniazda montażowe sto dwadzieścia. Jest tutaj złącze trzypinowe, dosyć długi kabelek. Poza tym znajdziemy jeszcze w zestawie gumeczki montażowe, więc też fajnie, no, nie będą użyte w tym przypadku, przy tym wentylatorze, ale mogą się przydać do czego innego. I tu mamy też przelotkę jeszcze spowalniającą działanie tego wentyla. To na bok i zobaczmy kolejną rzecz. Jako pastę użyję M X dwa. No jest to, myślę, taki rozsądny wybór między jakością a ceną. Zapłaciłem za nią dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt w Komputroniku. Do tego zamontujemy, no nigdy jeszcze z nich nie korzystałem, SilentiumPC. Zobaczymy, czy ta polska firma, oczywiście design Unia Europejska, ale wykonane już niestety w Chinach. No ale cóż, ale cóż. Dosyć ciekawe rzeczy oni tworzą, więc myślę, że to też okaże się dosyć niezłym zakupem. Co znajdziemy wewnątrz? Oczywiście poza samym wentylatorem, który, no, powiem szczerze, jest wykonany, widzę, dość solidnie. Ma tutaj w oplocie kabelki. Jest tutaj wtyczka czteropinowa. Poza nim znajdziemy śrubki montażowe i dodatkowo jeszcze gumeczki, żeby to nam nie wpadało w wibracje. Kolejną rzeczą jest to chłodzenie do obudowy. Jedno zamontuję, to będzie wtłaczać powietrze, a kolejne Taki sam model będzie to powietrze wyciągało z obudowy. Jest to A A B dwunastka, tak samo jak ten poprzedni model. Tutaj mamy specyfikację tego, też oczywiście Chiny, gdzieżby indziej. Ten model kosztował dość niewiele, a dokładnie jedenaście dziewięćdziesiąt za sztukę, a jeszcze zapomniałem powiedzieć, że ten poprzedni kosztował dziewiętnaście siedemdziesiąt dziewięć za sztukę. Więc można powiedzieć, że prawie można mieć dwie te sztuki za tamtą jedną. Co, co znajdziemy w zestawie? Oczywiście jest wentylator dwunastocentymetrowy. Tutaj też kabelki są w takim ładnym oplocie. Jest tutaj już gniazdko trzypinowe zastosowane, naklejeczka, no naklejka musi być. Są śrubki montażowe i też gumeczki, żeby nie wpadało nam to w wibracje. Więc no już mamy cały komplet tego i czas przejść do montażu odpowiednich elementów w obudowie i do testu wydajności tego chłodzenia.